Ja myślę, że skieruję tę grę jak gówno. Oj, coś mi się wydaje, że chłopaki tutaj oszukują. No co kurwo jebana pingujesz, no. I czwarty level Udyr już mnie będzie klepał. Albo mi się kurwa wydawało, albo ten pierdolony jebany Z to tu kurwa spingował piętnaście sekund temu, zanim w ogóle Cassiopeia była na minimapie. Więc gdzie była ta jebana kurwa i czemu pierdolony Sion bije się z jebanym kurwa Renektonem na full fury? <laughs> Na kurwa środku linii, mając mniej creepów. Tu jest tyle złych rzeczy, że to jest chuj. Nie no, nie chce mi się już grać, kurwa, no. Pinguje jebany Z i jest później od Cassiopei. Dajże spokój. Do poddania jest ta gra. Mój Zedzik i Sion to są koksy. A ja co najwyżej jestem kurwą z Roxy. O, tak mogę powiedzieć. No i co? No oczywiście, że nikt nie przyjdzie. <clears throat> Samą kurwa porę, dzięki chłopaki.
Enemy has been slain.
No, w samą porę w sumie.
You have slain an enemy.
Och tak, tak, Taric, który szedł kurwa dziesięć lat po Kaliście. Pisze, że ktoś jest delusional. Oj, tak, tak. Dobrze gadasz. Support, który nie ma co robić na linii, kurwa, oprócz stania jebanego, bo jest Tarikiem na blitza matchup. Oj, bez zejdzie później.
Enemy has been slain.
No wy kurwiście to zagrałeś, Taric, ale zjebałem znowu.
An ally has been slain.
No kurwo jebana z autoataku. I co on jest taki szybki, ty? No ty możesz przestać uciekać, coś zrobić, kurwa?
Shut down.
No okej. <laughs> Ty, ale nie wiem, dlaczego ten Renekton jest taki szybki. No idea. Może wy dwa buty, czy co? Nie, no nic nie ma. Tak, on jest szybszy ode mnie. Jak ja mam Nimbus Cloaka, kurwa. W położone. Nie mam pojęcia.
Ally has been slain.
Ale wiem jedno, że, że ten Sion...
Destroyed.
No nie będę, nie będę was oszukiwał, no jest gównem jebanym.
O kurwa, co jest? Okej.
You have been slain.
<laughs> Chyba se jaja robisz, że chłop po autoataku kurwa ma.
Enemy double kill.
Nie wiem. osiemdziesiąt osiem bazowego A D. Taric, please. Okej. Good luck. No cóż, no muszę współpracować z drużyną, widzowie. Ma dziesiąty level tym Apheliosem? Dobra. Próbujemy go kasować. Tylko on ma tę O P brońkę. To nie wiem, czy damy radę. O, Udyr tu jest. Kurwo jebana, walcz. Bo cię zabiję. No jakiś zbugowany jest ten Aphelios. Ja nawet nie wiem, kiedy on atakuje, a kiedy nie. Gdzie mam tego warda? O, tam. To teraz zrobimy taki chamski numer. Aj, nie ma trzydzieści złota. Już pewien cały wkurwiony Blitzcrank. Ile kaski mu przed nosem przeleciało. <laughs> Nie dla psa. Ty, bo tam jest trzy na pięć, chłopaki. O kurwa, to nie jest dobre. It's not good. Dobra, moja drużyna sfailowała robienie Heralda. To tu jest jeszcze do podjebania słodziutki kanon. Kalista będzie próbowała, widzę, podebrać, ale ja mam... O kurwa. No nic. No i co teraz? osiemdziesiąt golda brakuje. Idealnie kanonka. A tutaj trzeba trochę zakręcić.
Has been slain. An enemy has been slain.
Oj, taki Apheliosek zostawiony przez kompanów. No idź tam, kurwo jebana, pomóż drużynie, a nie mnie gonisz. A czemu Kalista to jest kurwa na midzie puszowane? Czemu jest mid puszowany Kalista? A okej, teraz żeby się wyjebać jeden na trzy. No to niezłą masz akcję. Na montaż, nagraną.
Enemy double kill. Ace.
I am so done with you guys. Chłop zamiast się fajtować na jebanym solo queue darmowy fajcik się... Aphelios nie żyje, ten nie żyje. Chłop się wyjebał i teraz wie o tym doskonale, że zjebał i musi się, wiesz, pokazać, jaki to on nie jest. Ojej, dajmy F F, nie mogę z wami wytrzymać. Nie no, już jest taki gruby. No Z jak nie ma speli, to też kurwa useless jak skurwysyn.
An ally has been slain.
Jakbym miał botrka, to bym go rozjebał jeden na jeden. No ale nie mam.
Enemy double kill.
<laughs> Nie wiem kurwa, chłopy teraz nas pingują. Zrobiliśmy jeden za jeden, zamiast pomóc zejść kurwa.
An ally has been slain.
To chłopy się wyjebały na midzie w tym czasie. Będą pingować nas oczywiście. No niesamowite. Chuj, że przegrali trzy na trzy. I to na Apheliosa, Blitzcranka i Cassiopeję. Czyli teoretycznie mając lepsze pozycje do trzy na trzy. O, Taric już nawet zaczął wyzywać Kalistę, że ona troluje. A czemu oni tu dalej stoją? Co jest kurwa? Nie no, nie ma szans tego wygrać. My nie mamy obrażeń, kurwa.
Enemy double.
No nie wiem, wyjebałem Apheliosa z walki, który ma cztery itemy, żeby nie zone-shotował naszego A D carry, no tylko kurwo jebana. Jakby ci to wytłumaczyć. Kalista to useless champion. Nie wiem, Kalista robi Botrka, Runaansa i już później nieważne co zrobi, już kurwa i tak jest dalej useless. No ten champion nie ma obrażeń, w sensie on jest okej do engage'owania, do coś, do szybkich akcji, ale my nie mamy obrażeń na midzie, mamy Zeda kurwa, który użyje jednego combo i go nie ma.
Your turret has been destroyed.
Mamy mnie, ja jestem underfed, mam dwa i pół itema. Mamy Siona, który kurwa też nic nie zrobi w fajcie.
Your inhibitor has been destroyed.